Są takie dni, kiedy najchętniej w ogóle nie wsiadałbym za kierownicę, ponieważ czuję, jak bardzo jestem rozproszony, nie? Najgorsze jest to, że podejmuję wtedy wszelkie różne działania, żeby temu zapobiec, żeby się skupić, a i tak to nic nie daje, nie? Piję jedną kawę, drugą kawę, jakoś staram się sfokusować na tym, co robię, ale to często nic nie daje, nie? I jeszcze narasta taka frustracja i stres, że ja wiem, że za chwilę coś się złego wydarzy przez moje rozproszenie, ale nie jestem w stanie tego przezwyciężyć. Najchętniej w taki dzień po prostu wziąłbym nieprzygotowanie, nie? Ale tak się nie da, no wykonujesz zawód kierowcy, no musisz wsiadać i jechać, nie? Nie możesz z byle powodu powiedzieć, że tam po prostu dzisiaj nie jedziesz, nie? Bo masz kiepski nastrój, nie? Jak jeździłem w komunikacji miejskiej, to było coś takiego, że jeżeli, nie wiem, zmarłby mi ktoś bliski, bym czuł faktycznie, że nie domagam tego dnia, no to można było zgłosić to i normalnie wtedy się przychodzi do pracy, ale by się nie wyjechałoby się wtedy na miasto, nie? Żeby wozić ludzi z tego względu na to rozproszenie, nie? No i jak to się objawia u mnie? Na przykład tym, że odpływam myślami, nie? Że rozważam jakieś tam sytuacje z przeszłości, albo jakieś takie mało prawdopodobne sytuacje z przyszłości, co bym komuś tam powiedział, gdyby się wydarzyło coś, nie? I nagle bach, się orientuję, że przejeżdżam obok zjazdu, w którym miałem zjechać, nie? O. Albo znowuż po prostu mylę trasę gdzieś, jeżdżę na przykład na linii stałej, nie? Po prostu nagle jadę w inną ulicę i mam takie, no co ty zrobiłeś, nie? No po prostu się wyłączyłem, nie? Albo na przykład dojeżdżam do trudnego dla mnie skrzyżowania, gdzie normalnie biorę sobie dwa pasy, aby się zadać, aby się zmieścić autobusem, a tu się zamyślę i jadę jednym pasem tam i muszę później kombinować, żeby mnie wpuszczono, prawda, żeby ten manewr bezpiecznie wykonać, nie? No są czasami takie dni i po prostu trudno jest tutaj cokolwiek wskórać. Ja się staram wtedy właśnie jakby jak najbardziej skoncentrować, nie? Właśnie przypominać sobie co chwilę, że jednak jadę, że jestem w pracy, żeby się skupić. No różne są tego efekty. Czasami po chwili mi to przejdzie, a czasami to tak potrafi towarzyszyć cały dzień. I ktoś powie, a bo jesteś zmęczony. A nieprawda, bo to czasami się dzieje wcale nie wtedy, kiedy jestem bardzo zmęczony, tylko na przykład po dniu wolnym, nie? Po takim jednym dniu wolnym, który tak totalnie wybije ciebie z rytmu, że ani to nie odpoczniesz, a się z rytmu wybijesz, nie? No, to jest wtedy dla mnie, uważam, najgorszy moment, nie? No nic. To tyle na dzisiaj. Dojechałem na firmę, to sobie muszę się ustawić do tankowania wozu. Umyję go sobie. No. I tak to życie. I tak to życie się kręci. No nic. Viel Spaß, tschüss.